Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Z okazji kończącego się roku dwa tysiące dwunastego, a także z okazji tego, że już rok czasu jestem na YouTubie i mój kanał istnieje, chciałabym Wam bardzo, bardzo gorąco podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie wspieracie, że mnie oglądacie, że dzięki Wam czuję, że to, co robię, ma sens, że mogę się do kogoś wygadać, że nie czuję, że gadam do ściany. I e, chciałabym Wam podziękować za wszystkie te komentarze, które piszecie, bo po prostu tego się nie da jakby ująć w paru słowach. E, ja nawet nie potrafię Wam powiedzieć, jaka jestem Wam wdzięczna, bo te wszystkie komentarze, które dostaję od Was, no są tak piękne, że już naprawdę nieraz się wzruszyłam. To, jaką one dają mi siłę i taką energię do życia i takie ym, poczucie jakieś, y, że je, jednak, jednak y, ma to sens, to co robię, to jest naprawdę niesamowite. Nie czułabym się tak, y, gdyby Was nie było. Gdy zakładałam właśnie ten kanał, to głównie był on po to, aby się wygadać, e, aby może komuś coś powiedzieć, ktoś może by coś znalazł, ale nigdy w życiu nie sądziłam, że będę miała tylu subskrybentów i tylu e, widzów, że jesteście tak wspaniałymi osobami. Naprawdę, to co robicie dla mnie, to jest coś niesamowitego. E, I jak za każdym razem czytam komentarze, to po prostu mam ochotę y, cały czas siedzieć przed kamerką i nadawać, co jest mi na rękę, <laughs> bo ja bardzo lubię mówić. Także kochani, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Wam, że byliście, że wytrwaliście ze mną przez cały rok, ale że to, co robię, ma sens. Także zapraszam Was jeszcze raz do następnego roku ze mną. Mam nadzieję, że ten przyszły rok będzie lepszy. I jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa!